Elo, w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na komentarze pod filmami. Szczególnie to od widzów Nikodema. To dobra. Weź, nie kopiuj kidzie. XDDD. Weź, nie kopiuj kodzie. Kidzie XDDD. I po co te bus? Buźki, przecież kredyt jest. Nie no, dekl i jeszcze złodziej. Nie no, dzieciak, który nie umie ortografii, jeszcze mnie hejtuje. No ono jest, ty trafisz do słaby, a on do dobry. No na pewno. Miałem tego nie. Rozumiem cię trochę. Też to trochę jest nieprawda. Rozumiem cię. XDDDDD. No na pewno. No, ogarnij się z hashod i nie pisz do mnie. Nie kradnij. Nie kradnę. Gdy ale masz mózg. Odpiernicz się do mojego głosu. Odezwał się typ, ma kot na profilu. Kota na profilu. Cringe, z ciebie jest. Już, już ci wierzę. Na dole argumenty, czytaj dalej. No i widzisz, nie masz argumentów XD. Wiem, co jest bardziej cringe. Cringe, kit, z ciebie jest. Popatrz na swój kanał, Kidosie. Typ, co ma. No dobra, popatrz na swój kanał. Jest lepsze. Typ, co gada, a sam nim jest. Nie jestem. Brawo! Mam kino. Fajnie. Brat napisał cringe, kotek gaming, tymczasem ten film jest super, a ty cringe. Ty jesteś cringe. Wziąłem rzecz, której ty nie masz, starego i... A! Nie będę już mówił co. Bo mi wywali prawa autorskie, jaki kit. Proszę to opuścić. <laughs> XDDD. Nie mogę. Ściek. Boże, ale ściek. Z ciebie jest. Emotki śmieci. Nawzajem. Ej, pięciolatku, oni przynajmniej nie są z Rosji jak ty. Ty chyba jesteś z Rosji i ci spłonął dom XD. Ale ty jesteś cringe. Ty chyba ten A do I na końcu. Dziecko, nie mów takich rzeczy. Gówno, ten film z TikToka. Ty popatrz na swoje filmy, dzieciacku. No zobacz. Zobaczmy, jakie ty masz super filmy. No a więc widzicie, jaki jest to poziom. Ten bawi się w dorosłego, a jesteś dzieckiem. Tak jestem dzieckiem, ale nie takim jak bardzo małym jak ty. Znowu zaczyna spamić, tak. Cringe. Dobra. Cringe. Rusek się znalazł, niestety obrazić. I to, ale gówno. Jesteś żałosny. I to by było na tyle. Elo.